Cześć, dzisiaj będziemy grali w ala rosyjską ruletkę. Ogólnie jest to pierwszy film na tym kanale, więc fajnie jakbyście zostawili łapkę i subika. Mam nadzieję, że nas dobrze przyjmiecie. Po mojej prawej jest jakiś Polak rodak. Okej, to było dziwne. Ze mną jest również Unknowek, przywitaj się.
Dzień dobry.
Gratuluję, przywitałeś się. Ale dobra, zobaczmy, coś się losuje.
Yes! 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 Yes!
Dobra, na szczęście nie ja ani inny z moich kolegów, tylko jakiś random.
Wylosowali jakiegoś typa, ciekawe co się z nim stanie. Och, głowa mu wybuchła.
Brat dosłownie dostał headlessa za free.
Trochę dziwna ta gra, ale dobra, niech losuje dalej. Dobra, niech to losuje, bo nudy.
Wybrało morderca. Czyli zapewne ktoś będzie mordował małe dzieci, a potem je wkładał do piwnicy.
Dobra, zobaczmy, kto będzie. Ja bym chciał być i spełnić twoje marzenie, Unknowek, które nam przed chwilą zaprezentowałeś.
Dobra, teraz czas mordować dzieci, o których była mowa.
Dobra, już po wszystkim, trochę minęło. Dobra, zobaczmy, coś się losuje.
Wylosowało jakieś duels.
Dobra, to zobaczmy, kogo wylosuje.
Ja bym nie chciał raczej być, bo nie znamy tej konkurencji.
Dobra, niech to losuje, bo nudy.
Wylosowało gościa z nickiem Agent.
Ktoś jeszcze będzie losowany, czyli jest szansa na nas.
No chyba was pokasztaniło do reszty.
W tej grze chodzi o to, że trzeba jak najszybciej klikać w guzik na środku i kto pierwszy kliknie, ten przeżyje.
Dobra, klikam jak najszybciej w ten przycisk, muszę rozwalić tego kasztana. No jessa.
Dobra, już po kolejnej konkurencji przeżył nasz kolega, teraz czekamy na kolejną.
2,000 years later.
No w końcu coś wybrało. Losowe wykonanie.
To jest to, co było na początku, że głowa wybuchła komuś.
Wybrało jakiegoś reja.
Dobra, teraz będzie kolejna konkurencja. Widzimy się po cięciu.
2,000 years later.
Wylosowalo Simon mówi.
No to chłopaki, mamy prawdopodobnie przesrane. Mamy stanąć na linii.
Trzeba kucnąć.
No idioto, przez ciebie zginąłem.
No sorry, pomyliło mi się. Trzeba stanąć na stole.
Trzeba podskoczyć.
Trzeba kucnąć. Kurna, też zginąłem. Zostałeś sam Mknowek.
No i dobrze ci tak, karma wraca.
Dobra, przeżyłem to. Linked, czyli że dwa osoby będą wybrane i połączone liną, a gdy jedna zginie, to dwa automatycznie również.
Dobra, nie wybrali mnie, więc luz. Last pick. Nie wiem, o co w tym chodzi, ale przekonajmy się. Wylosowali jakiegoś typa, ciekawe, co się z nim stanie.
Yes! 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 No! No! No!
Aha. Nie wiem, co się stało, ale głowa mi wybuchła i zginąłem.
Czyli na tym kończy się ten film, gra dosyć dziwna. Nazwa tej gry będzie w opisie.
Z wami byli trzej idioci. Widzimy się w następnym filmie.